Kocham cię na zawsze, na wieczność, na nieskończoność, na nieśmiertelność dni. Kocham cię, jestem twój. Wiesz, wiesz, kocham cię, kochanie, każdej nocy i każdego dnia, każdej nocy i każdego dnia. Należę do ciebie, Evil Julian. Twoje imię ma mój cały świat. Skóra bielsza niż najczystszy, śnieżno-biała śnieg, twe włosy białe i delikatne w dotyku rąk, jak chmury na niebie w dzień, na niebie w dzień. Evil Julian, kochanie, kocham cię, kocham cię, kocham cię. Kocham cię na zawsze, na wieczność, na nieskończoność, na nieśmiertelność dni. Kocham cię, jestem twój. Wiesz, wiesz, kocham cię, kochanie, każdej nocy i każdego dnia, każdej nocy i każdego dnia. Należę do ciebie, Evil Julian. Twoje imię ma mój cały świat. Najdroższy, bezcenny skarbie mój. Nie mogę oddychać przy tobie, bo powietrza brakuje mi w płucach. Kochanie, kocham cię, chcę całować twoje usta, pocałuj mnie, kochaj mnie, Evil Julian. Kocham cię, kocham cię, kocham cię. Kocham cię na zawsze, na wieczność, na nieskończoność, na nieśmiertelność dni. Kocham cię, jestem twój. Wiesz, wiesz, kocham cię, kochanie, każdej nocy i każdego dnia, każdej nocy i każdego dnia. Należę do ciebie, Evil Julian. Twoje imię ma mój cały świat. Och, tak, to on, to ty, to Evil Julian, mistrz i pan zła, najbardziej zły, jakiego widział cały ten świat. Jego serce złe, białe serce, złe jak śnieg, jak śnieg. Panie królu zła, jak ci powiedzieć mam, że twoje imię, Evil Julian, ma cały mój świat. Kocham cię, kocham cię, kocham cię.
Kocham cię na zawsze, na wieczność, na nieskończoność, na nieśmiertelność dni. Kocham cię, jestem twój. Wiesz, wiesz, kocham cię, kochanie, każdej nocy i każdego dnia, każdej nocy i każdego dnia. Należy do ciebie, Evil Julian. Twoje imię ma mój cały świat. Poker kart, poker kart, poker kart, piątkowa noc. Poker kart, poker kart, poker kart, ostatnia piątkowa noc. Ostatnia piątkowa noc. E, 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 E.